Cześć, tu Miłosz, witajcie w drugim odcinku Minecraft Sky Wars. Tak, dzisiaj nagrywamy to. Już jesteśmy na ręce latarnie dwa, jak widać. Czekajcie. Po prostu napisałem tak, żeby było lepiej, to żeby po prostu wszyscy to wiedzieli. Nie wiem czemu. Mm, ale po prostu tak chciałem, tak zrobiłem. Nie wiem, po co o tym mówiłem. Mm. Dobra, nie mamy żadnego miecza, musimy sobie zrobić niestety drewniany. Wiem, są też inne sposoby na to, że z koblem jakieś, ale mi się nie chce tego wszystkiego zbierać. Ja robię drewniane i tyle. Drewniany miecz. O, kolega się buduje. Nieprawdaż? Że to pięknie wygląda? Mhm. Super. Też się cieszę. Naprawdę słabe mam te itemy dzisiaj. Nie, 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 nie. Wygram, wygram. Spadaj, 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 spadaj. Spadaj. Nie spadaj. Nie. Kurde. Naprawdę? Dobrze, że mam jedzenie. Dwa żywi! Ja i tamten gość! Co to było? Bu! Kolego. Ja myślę, że ci się nie uda. Ale ja z drewnianym mieczem. Przecież kamienny by się przydał. Pu, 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 lubisz Kukiza. Lubi Mariusza Pudzianowskiego.
Kurde. Jak ja się zaraz na niego wkurzę. Piecem. Aha, co za debil. <laughs> Dzień dobry. On tu jest. Jakiś Felix. Kurde. Jak teraz tego gościa pokonać? Dobra, swoim sposobem lecę. Nie obchodzi mnie nic. Tylko obchodzi mnie on. Nie ma nic, jest tylko on. I na tym się na razie zatrzymam. On sobie myśli, dobry jest ten gość. Może mnie rozwalić. Kurde, on ma diamentową całą zbroję. Będzie ciężko. Chwila. Zjem mięsko. Chwila, mój kolega mi dzwoni. Słanek! Słanek! Zagrasz, zagrasz za mną? Kur... Co? Poczekaj. Muszę włączyć głos.
Ale dzisiaj, sorry, dzisiaj nie mogę. Może w piątek albo w sobotę.
Dobra. Albo w czwartek. <laughs> A czemu?
Co?
A czemu nie możesz?
Rodzice mi nie pozwolili.
A. Dobra. Bo ja przed chwilą z Piotrkiem grałem i umówiliśmy się na osiemnastą trzydzieści.
Co?
Umówiliśmy się na osiemnastą trzydzieści z Piotrkiem.
Okej.
To pa.
Okay. Narka.
Czemu ludzie wchodzą na Mars dwa? Przecież to niedozwolone. Bu, ja chcę e, tego ludzia. Boże, ja nagrywam. Zapomniałem. Z moim kolegą gadałem wcześniej. Tam już druga ręka. Czyli bez problemu będę mógł ją wygrać. Tak mnie się przynajmniej zdaje. O, kość! Fira! Będę walił nią. Mm. Nie będę tego rozwalał tym. Tylko muszę rozwalić tym. Teraz? Nie. Tak się nie da. Albo tak. Da się tak? Kurde. Mam pomysł. Jakby to zrobić? Aha, drewno mi wypadło. Spoko. Jest już go! Kurde! Chciałem go zastrzelić. Albo od razu się tepnę do tamtego. Mm, dobra. Mm. No. Nie taki był plan, ale tak właśnie zrobię. Nasz kolega próbuje mnie zastrzelić. <laughs> Wiem, jestem głupi. O Boże. Mm. Part jeden! Part dwa. Zezwolić kod. Park jest fajny. Bardzo fajny. Bardzo git, bardzo super.
Ym, ile ja to nagrywam? Tyle, że powinienem już kończyć. To widzimy się w kolejnym odcinku. To był nudny, ale co na to poradzę? Pa! Dwa, jeden.